Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony DarkWektor000 i tym razem taki troszkę nietypowy temat, ponieważ opowiem sobie o top 3 moich ulubionych soundtracków w anime. Tutaj ogólnie biorę pod wzgląd utwory, które są w nim wykorzystywane, także tam ambientowe utwory mnie tak zbytnio nie interesują. Także jest to taka topka bardziej pod to, jakie my utwory mamy, jak one właśnie pasują do anime. Także zaczynamy. Pierwszym anime to jest Kimagure Orange Road, które no ja uwielbiam, jest to, myślę, moje drugie ulubione anime po Ewangelionie, o którym też tutaj napomknę, ale wróćmy do Kimagure. Soundtrack, na które się po prostu składa wiele bangerów lat 80. tego city popu, gdzie mamy naprawdę wiele wspaniałych wokalistek, na przykład Kanako Wade, Meiko Nanakare oraz no wielu innych wykonawców i grup muzycznych, no gdzie po prostu same tracki licencyjne, które pasują po prostu do tego anime jak ulał, no bo bądź co bądź anime dzieje się w końcówce lat 80., to właśnie sam soundtrack i czasami jego wykorzystanie na przykład poszczególnych utworów w tym anime bardzo dobrze pracuje. Na przykład właśnie mamy utwór Kiken no Triangle, czyli jest to utwór najczęściej grany, kiedy sobie nasz protagonista przypomina, że robiąc coś z swoją dziewczyną, Hikaru Kyosuke przypomina sobie o Madoce, że jednak on się woli zbliżyć do Madoki, co jest też bardzo fajnym sposobem narracji. No to po prostu, no mówię, nazwiska, które się tam pojawiają, naprawdę dużo dają temu anime. Następne <laughs> anime, o którym chcę wspomnieć, to jest Evangelion. Oczywiście Evangelion bez swoich utworów, które tak dobrze działają do walki. Ogólnie same utwory, jakie są tam dane, czyli Fly With Me to the Moon, który jest na samym końcu anime i aż każdy ending ma swoją wersję, tam każdy odcinek ma swoją właśnie wersję tego utworu, także mamy 26 różnych rodzajów tego. No oczywiście Komzuser Tot, które się pojawia w ostatnim filmie, który no nie powinien pasować do walki, jaką spędza Asuka z seryjnymi Ewami, ale ten utwór też wchodzi. No i oczywiście opening, no. Opening to jest majstersztyk tego anime, gdzie naprawdę sam teledysk, <laughs> no, opening jako warstwa obrazowa nie dość, że bardzo dobrze pasuje do tego, to sam utwór, jego przetłumaczona wersja na przykład na język polski lub angielski naprawdę pokazuje, że jest to bardzo wymowny opening i tutaj akurat no jest moc. No i ostatnim anime, które tak bym wam szczerze mówiąc polecił pod samym soundtrackiem, to jest Fooly Cooly, w którym mamy naprawdę dużo różnych gatunków, na którym się właśnie przebija rock i hip-hop.
No i na przestrzeni tych 6 odcinków naprawdę dostajemy wspaniały soundtrack, który bardzo fajnie współpracuje z tym, co się dzieje na obrazkach, które nam przedstawia seria. No i tak wychodzi, że znowu Gainaxowo wyszło, ale no naprawdę, no Fooly Cooly robi też wspaniałą robotę, jeżeli chodzi o soundtrack. No jeszcze jest troszkę anime, które można byłoby właśnie pod soundtrack opracować, no na przykład tutaj jest niesławny Fire Tripper, który jest anime, którym naprawdę soundtrack ratuje to anime, ale szczerze mówiąc nie polecam wam go oglądać. Kiedyś tam na pewno film wyprodukowałem o tym anime, także albo się pojawi szybciej film o anime, albo szybciej topka. No to także to jest takie moje wspomnienie specjalne, no i mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Nara!